Cześć, jestem Łukasz LUQ Wnęk. Pokażę Wam dzisiaj kilka trików C S A. E, Zacznę od mapy The Nuke. E, Zacznę od e, rzeczy dość ważnej na każdej mapie. E, Chodzi tu o flashowanie, czyli w momencie, kiedy rzucamy pierwszego flasha albo dostajemy pierwszego flasha i ten flash nas oślepia i nawet jest rzucony za nasze plecy, to gdy dostaniemy drugiego flasha, też nawet rzuconego za plecy, jesteśmy ślepi całkowicie. Jest to rzecz, o której warto pamiętać i w niektórych sytuacjach e, zamiast wybiegać po prostu na pół flashu, przeczekać tego flasha, aż, aż ten pierwszy flash zejdzie całkowicie, bo e, w przypadku, kiedy doleci drugi flash, będziemy całkowicie ślepi i tak naprawdę bezużyteczni, e, no może poza robieniem za mięso armatnie. E, kolejny trik e, już związany z mapą The Nuke, e, trik, którego niewiele osób używało, e, o którym niewiele osób słyszało, jest to bardzo użyteczna rzecz w, w pewnych sytuacjach, zwłaszcza jeden na jeden, czy przy ściemnianiu zejścia na dół po stronie Terro. E, trik polega na tym, że strzelając tłumikiem e, w lampy na rampie, no wydają taki sam dźwięk jak zbijana szyba na dole, czyli zostajemy w sytuacji jeden na jeden, C T jest gdzieś na górnym B S-ie, e, my jesteśmy na rampie, możemy ściemnić schodzenie na dół przez wybijanie szyby, czyli strzelanie w lampę, no i na łoku wchodzimy na górę, C T robi rotację, pewnie domyślając się, że zeszliśmy na dół, e, prawdopodobnie zejdzie do kanałów albo będzie próbował zachodzić od rampy i, e, i to jest to bardzo dobra rzecz i bardzo ciekawy trik, tak jak już mówiłem, niewiele osób o nim słyszało, czyli strzelamy w lampę z tłumikiem, może być to U S P nawet albo Colt z tłumikiem i wtedy mamy dźwięk zbijanej szyby. Kolejny trik związany z, z fejkiem, e, trik polegający na wybiciu dolne, szyby na dolnym B S-ie przez sufit e, spod drabinki od strony C T. Rzecz, którą można używać też w kilku sytuacjach, w sytuacjach jeden na jeden, czy w sytuacjach, w których na przykład chcemy zamarkować, czyli oszukać przeciwnika, że coś dzieje się na dole poprzez zbicie tej szyby przez sufit. Widzimy, szybę zbiłem przez sufit w tym miejscu, można sobie to przećwiczyć, obejrzeć u siebie. Kolejny trik związany z fejkowaniem, użyteczny też w sytuacjach, w których któryś z naszych przeciwników będzie chciał zejść na dolny B S, w momencie, w którym stoimy na górnym B S-ie. Trik polegający na strzelaniu przez podłogę dolne, górnego B S-u w stronę kanału C T. Tak jak mówiłem, można go użyć do fejkowania, czyli do zasygnalizowania na przykład terrorystom, że coś się dzieje na dolnym B S-ie poprzez strzelanie i zbi-, i zbicie kratki, albo tak jak teraz to zrobiłem, w momencie, w którym terrorysta albo C T schodzi do kanału, a my jesteśmy na górze, możemy strzelać przez sufit i zabić go, zlikwidować go. Kolejna zagrywka związana z kanałami, tym razem wykorzystywana bardziej przez Terro, chociaż przy odbijaniu przez C T w momencie podkładania bomby też jest bardzo skuteczna. Trik polegający na tym, że w, z dolnego kanału, z kanału Terro, czyli po stronie Terro, strzelamy przez sufit dolnego B S-u na B S górny.
Zaraz pokażę, jak to wygląda od strony C T. W momencie, kiedy terrorysta podkłada bombę i wiemy, że jest tam, bo team nam sygnalizuje, albo sprawdzamy, wychylając się z kanału, strzelamy w, w sufit i zabijamy go podkładającego bombę. Tak jak mówiłem, użyteczny trik po stronie Tero i po stronie C T, zależnie od sytuacji można go wykorzystać. Rzecz dość znana, dość stara, używaliśmy tego już trzy cztery lata temu, może nawet trochę wcześniej. Kolejne zagranie użyteczne na każdej mapie w sytuacjach, w których mamy dużo smoków. Możliwe, że, że nie zauważyliście tego, bo na H L T V te smoki nie są tak wyraźne jak, jak, jak na żywo. Więc trik polegający na tym, że w momencie, kiedy jesteśmy w smoku albo rzucamy smoka, albo mamy smoka przed sobą i nie widzimy, co się dzieje, mm, obniżając kamerę, patrząc w ziemię i zostawiając sobie mały fragment tego, co się dzieje przed nami w górnej stronie <laughs> ekranu, e, jesteśmy w stanie zobaczyć dużo więcej niż patrząc na wprost. E, bo działa to oczywiście w, raczej tylko na monitorach L C D. E, już zaraz tego smoka pokażę, jak to wygląda. Patrząc na wprost nie jestem w stanie tak naprawdę zobaczyć mojego przeciwnika, a obniżając kamerę i zostawiając sobie miejsce na same nogi, widzę nogi przeciwnika, jestem w stanie puścić spraya przez tego smoka. Mam nadzieję, że podobało Wam się to, co dziś pokazałem. Jest to jakiś mały fragment tego, co nauczyłem się przez lata grania w C S A. Mam nadzieję, że było to dla Was użyteczne i do zobaczenia następnym razem.